Pierwsza godzina w G T A Online na nowych postaciach bez cheatów oraz shark cardów minęła dosyć ciekawie. Okazuje się, że nowi gracze mają nieco łatwiej, bo dostają masę darmowych rzeczy. Zdobyliśmy siedzibę motocyklową, ciuszki, pojazdy czy nawet pralnię pieniędzy. Dziś kontynuujemy naszą serię przygód i pogramy pięć godzin non-stop. A wy to będziecie mieli skrócone do parunastu minut. Like i sub mile widziane, szczególnie, że na milion subów rozdaję komuś dziesięć tysięcy złotych. Po pierwszej godzinie prowadzenia naszej firmy, która jest gangiem motocyklowym, udałem się na trip za ciężarówką z prezentami, bo zrespiła się nam na mapie, więc postanowiłem, żeby połapać prezenty, szczególnie, że byłem sam na sesji. Zbierałem tam kupę siana i wpadło nawet kilka leveli. Zresztą za każdy taki prezent dostaliśmy dziesięć koła, dlatego naprawdę kaski wpadło co niemiara. Znudzony freeplayem wskoczyłem na deathmatch i pierwszy raz zwiedziłem wyspę w G T A pięć. W sumie fajna rzecz, szczególnie, że wygraliśmy i wpadła kolejna kupa kasy. A prawda jest taka, że kasa dość mocno nam się przyda i każdy pieniądz się liczy, bo bez kupienia apartamentowca do robienia napadów nie zarobimy normalnych pieniędzy. Będę musiał sobie wybić z głowy dosłownie wszystko. Latające samochody, motory, inne fajne pojazdy. Jeśli najzwyczajniej w świecie nie kupimy sobie apartamentowca pod napady. Później poszedłem na wyścig driftowy, no i nie poszedł tak dobrze, ale grunt, że wpadło siano. W życiu też ważne jest, by inwestować w siebie, widzowie, i żeby lepiej się grało. Więc kontynuując naszą drugą godzinę gry, z takiej paskudnej postaci zrobiłem, no, nieco lepiej ubraną. Ogarnąłem kilka darmowych ciuszków, kilka kupiłem, kilka darmowych dziarek, kilka też se dupłem za sianko. I tak po dwóch godzinach grania zauważyłem, że granie samemu i zarabianie hajsu na losowych akcjach, no nie oddaje. Dlatego ściągnąłem chłopaków do rozkręcenia naszego klubu motocyklowego w celu levelowania i generowania kupy siana. Szczególnie, widzowie, że naszym celem numer jeden jest apartamentowiec do napadów. Dobrze, panowie, witam serdecznie, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam.
Słuchajcie, dzisiaj mamy trochę rzeczy do zrobienia, ze względu na to, że przypominam, jest to seria, w której, widzowie, gramy nie wykorzystując całkowicie ani żadnych cheatów, ani shark cardów, ani nic. Gramy sobie czysto w G T A Online, no i po prostu staramy się zdobyć jak najwięcej kasy. Widzę, że chłopaki już tutaj jedziecie sobie solidnie po mnie. Nie mam...
Nie, goni nas policja, ale
Tak, tak.
A, to dobra, wsiadam do was.
jedziemy, tak. Wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj.
Ale wiecie, że macie dwudrzwiowe?
Zaraz będzie czterodrzwiowe, czekaj.
<laughs>
A, no to tak też można.
O co chodzi w tej grze?
Już mam.
Dobra, słuchaj, wsiadamy sobie w takim razie. Wsiadaj, Węgorz, zapraszamy.
A, do mnie też strzelają!
I słuchajcie, chłopaki, w takim razie musimy jechać sobie tutaj na górę. Ja w tym momencie robię sobie...
Gang motocyklowy?
Tak.
No.
Jestem!
No i słuchajcie, panowie, generalnie ja robiłem sobie parę rzeczy wcześniej, jak widzicie, zmieniłem outfit, generalnie czuję się niesamowicie, super się bawimy. Generalnie będziemy mieli dużo rzeczy do zrobienia dzisiaj, musimy zrobić kupę kasy.
Już mi się podoba.
W ogóle z Węgorzem jak z więźniem się gada, nie? <laughs>
<laughs>
No bo siedzi z tyłu.
Słuchajcie, panowie, nasz biznes będzie polegał przede wszystkim na praniu brudnych pieniędzy, o czym już prawdopodobnie Bartek wie, ale ty, Węgorz, nie wiesz. Będziemy też y, handlować przeróżnymi substancjami psychoaktywnymi y, oraz będziemy robić różne inne fajne rzeczy. Bartek, czy ty możesz dojechać do celu y, normalnie?
Tak.
Bartuś, a zrób jakiegoś tego.
O.
Air dribbla. O.
No chciałbym.
A Bartek, a nie możemy na przykład...
Ale wiesz co, goni nas helikopter, Lester nie odbiera.
A no tak, bo my nie mamy Lestera jeszcze, zapomniałem. Węgorz, a weź, a weź zadzwoń w telefonie, my węgorza będziemy uczyć, słuchaj.
No.
Wyciągasz telefon, co nie? I masz na górze kontakty, po prawo, i Lester.
No. <laughs> No mam. Mam, no.
Zadzwoń do niego.
Dzwonię.
I zmniejsz y, poziom pościgu tam jest.
Wiesz, co on mi powiedział? Ten telefon?
No.
Że mamy teraz erotyczne <laughs> piwa.
A, no to fajnie. To, że, czyli, że mamy kłopoty.
Wow! Bartek trzysta sześćdziesiąt!
O! O, prawie zabiłeś ludzi, Bartek, mega.
<laughs>
Cześć, mówi Lester.
Dobra, a możesz zadzwonić...
O, on nie odsłuchuje.
No...
Oj, chyba wysiadamy.
Dobrze, słuchajcie panowie. Ja uważam, że powinniśmy się poddać.
Ej, ale helikopter uciekł od nas.
Ja, ja też tak uważam.
Jesteśmy safe.
Nie.
Nie, nie jesteśmy, stary. Patrz, jesteśmy otoczeni przez policję.
Dawaj, furę mamy!
Dobrze. Dobra, stary, oddajmy się w ręce policji. Wydaje mi się, że powinniśmy się oddać w ręce policji.
Okej.
Dzień dobry, panie policjancie.
Też mi się tak wydaje. Witam. Ja chcę się oddać bez strzałów.
Witam. Ja byłem więźniem.
Proszę do mnie nie strzelać.
A, no to fajnie.
Ej, ale ja byłem więźniem! No!
Proszę do mnie nie strzelać. Ja chcę się oddać w ręce policji bezpiecznie, tak, żebyście mogli mnie zakuć.
Słuchajcie, panowie, w takim razie zapraszam was do naszej pralni kasy. Będziemy mieli do zrealizowania e, pewnego trade'a i będziemy mieli e, do zarobienia kupę kasy, więc to jest ogólnie bardzo, myślę, że na plus.
Kupę.
Yoshi, czy mógłbyś wolniej biec? Bo patrz, ja mam takie, taką panterkę na sobie i ona nie jest, stary, taka szybka.
No wiem, opina ci, opina ci jaja, wiem stary, wiem o co chodzi, wiem o co chodzi.
No, no.
E, ogólnie panowie, jak naciśniecie sobie M i dacie sobie prezydent klubu chyba, to można wezwać motocykl, tak mi się przynajmniej wydaje, ja wezwałem szczura, czyli to jest taki o, gang motocyklowy pod M, prezydent klubu i masz wezwij szczura.
Pod M?
Ty masz, y, węgorz, żółtodziób klubu.
No, właśnie widzę. Dobra, wezwij moto... No.
No szczurek jest piękny, widzowie, no mamy dostęp do szczura.
Ej, wezwałem motocykl i go nie ma. Bartek!
Generalnie sytuacja wygląda następująco.
A, jest.
Nasza pralnia kasy działa w najlepsze. Mamy zasoby, mamy towar. Myślę, że będziemy musieli trochę se dorobić tutaj, że tak powiem, wszystkiego. Ja se wklikuję w komputer.
Dostarczamy towar?
No myślę, że możemy sobie ogarnąć ilość towaru. Ja bym odnowił zasoby. Kup zasoby, ukradnij zasoby. Powinniśmy ukraść zasoby w takim razie, mi się wydaje.
A czemu wy tu chlejecie coś, a ja nie?
Nie, nic nie chlejemy, stary, my.
No, a my nie chlejemy.
No przecież widzę, że pijecie.
Ale to nie my, to ja jestem tutaj, węgorz, ty gadasz z N P C-kami.
Gdzie ty jesteś? <laughs> Pa, fajny mam motor? O, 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 o! Bartek, no Bartek, nie strzelaj do mnie, no! Ale ty jesteś, nie? Przysięgam, że mój cel na dzisiaj to jest zabicie Bartka sześć razy.
Panowie, przesta- przestańcie się klepać, panowie, mamy do zrobienia misję, musimy ukraść zasoby. Siadajcie na motorki.
Ej, patrz, ja tu zrobiłem taką szramę na
Dobra.
Węgorz, węgorz wsiadaj na motorek, tymczasem węgorz <laughs> idzie po auto.
ścianie. No co? Tu mam motor!
<laughs> Idzie po
Dobra,
Ja tu mam
auto.
czekaj, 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 pojedziemy sobie tym, wiesz, szykiem, bo się dało jakoś to robić.
motor! Dobra. <clears throat> Witam
Chodź węgorz obok nas.
Dobra, i na równo jedź, na równo jedź.
serdecznie. A, to czekaj.
Czemu ty masz jakiś dziwny motor?
No bo kurwa taki mogłem tylko zespawnować, bo jestem żółtodziobem.
A, no dobra, no dobra, dawaj, lecimy. Nie wiem, czy mamy szyk jakiś, czy coś? Nie, chyba nie.
Nie.
Jestem szybszy od was. Niby ż- o kurde, niby żółto... Oła. Żółtodziób, a jaka fura.
Ja pierdolę, no, kurwa mać!
Co się stało?
Nie wiem, no...
Ja p***dolę, no nie wiem, ci ludzie jeżdżą w tym G T A, jak nie wiem.
Widziałem to.
Dobra, ej panowie, powiem wam tak, nie? Fajnie, że idziemy teraz ukraść sobie zasoby i generalnie, żeby zarobić trochę kasy, ale przydałoby się znaleźć lepsze sposoby na zarobek, tak szczerze wam powiem.
Węgorz nie ma opony na przykład.
No właśnie, czemu nie mogę skręcać?
Bartek, przebiłeś mu oponę?
No Bartek mi przebił, no.
Nie.
No Bartek! Jorzek to widział.
Nie. Nic nie widział. Nic nie widziałeś, nie?
No widział, widział. Dobra.
<clears throat> Zrobiłem to dla...
Ła! No nie!
Filip, zrobiłem to dlatego, bo on jako żółtodziób się za bardzo, wiesz, się pchał do przodu.
Panoszy, no, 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 wiem, wiem,
A ja...
Za bardzo jechał
wiem.
<laughs> Jak się
szybko.
Wiem, wiem, wiem. A ty, a ty jaką, Bartek, masz rangę?
auto respiło?
Żółtodziób.
Ej, jak się respiło furę?
Dlatego jadę z tyłu.
Spawnujesz fury, po prostu musisz ukraść jakąś.
No żeż ty! Nie, Bartek, ty jesteś niemożliwy.
No dlaczego? No, stary.
No zepsułeś mi samochód.
No ale żyj jak gangster, kradniesz fury normalnie, a nie tam, nie wiem.
No ale miałem szybkie auto, a teraz mam piździka rodzinnego, stary, nie wiem, sześć dzieci z tyłu mogłoby wejść.
No. A moja wina?
Twoja!
Nie, twoja.
Dobra, musimy ogarnąć sposoby na lepsze zarabianie, żebym mógł sobie tu zaraz korwetą jeździć.
No właśnie, to jest, to jest najbardziej istotna rzecz w tym waszym całym pieprzeniu. Ja generalnie już jestem za kilometr. O.
A ja jestem za trzy.
No i super.
To my skończymy robotę, węgorz przyjedzie akurat większym autem, git.
No, no i idealnie. I to jest współpraca, panowie.
Zawsze ktoś musi być jeden na dojazd.
No,
Taka jest
To prawda.
zaraz ja, jak ja ciebie dorwę, to ja ciebie dojadę za zepsucie mi <laughs> fury.
zasada.
<laughs> Dobra, ja już dojeżdżam tutaj. Ja nie wiem, co tu my tutaj będziemy robić. Pewnie jakiś wjazd na jakąś fabrykę jaboli będziemy tutaj robić.
A ja, a wy macie jakiś ten? Jakąś broń, pistolet, coś tego typu?
Tak, mam. Z, z policjantów.
Cholera, ktoś tu był przed nami!
No super, że wy zaczęliście beze mnie.
O kur...
Dobra, łepek, roz, łepek rozwalony. Łepek rozwalony kolejny. Dobra, i gdzie?
Bierz furę.
To jest tu? W tym? W tym? W tym?
Tak, w tym, w tym.
Dobra, bierzemy ze sobą i jedziemy.
Dobra, trzy kilometry do celu, a wy?
No my już jesteśmy.
No, my czterysta metrów.
A możecie na mnie zaczekać, żebyśmy chociaż razem wjechali tam?
Nie, Węgorz, spokojnie.
Nie, bo jest... Węgorz, spokojnie, spotkamy się na miejscu.
Dobra.
Spotkamy się już, wiesz, tak, na miejscu, no.
Ale <laughs> powiedzieliście mi tak samo w momencie, gdy jechaliśmy po misję.
No.
Nie! My powiedzieliśmy, że spotkamy się na miejscu, że tutaj właśnie, tutaj gdzie my teraz dojechaliśmy.
A, to git. Wow, dostałem kasę! siedem tysięcy. Mało patrząc na to, ile mam milionów na koncie, ale...
Słuchaj, y, mamy zasoby, w takim razie kasa się nam robi, a my lecimy tutaj.
Elegancko. Nie widzę was.
Widzisz.
Widzę jakieś szesnaście i ludziki. To my? A, tu jesteście, dobra, jadę. Ktoś do mnie dzwoni. <laughs> Jaki rozpierdziel jest w tej grze.
Panowie, słuchajcie, mamy parę rzeczy do zrobienia. Musimy namierzyć i pozyskać zaawansowany prototyp. Zapłata przy odbiorze. Przejąć transakcję broni i transportu ładunku. Więc mamy na to pół godziny.
No to mamy na to pół
Zbierajcie się,
No to.
godziny, więc się zbieramy.
zbierajcie się, panowie. Ja mam furę, ja mam furę, ja mam furę.
Ja też mam furę.
Nie, stary, pojedziemy moją, bo ja ci nie ufam.
Nie, ale ja mam szybką, naprawdę, zaufaj mi.
Nie, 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 ja mam szybszą, ja mam szybszą, zaufaj mi. Nie wiem, panowie, szczerze, pierwsza godzina w online była bardzo taka kasodajna. Bardzo dużo pieniędzy wpadało i bardzo dużo fajnych rzeczy było, a od kiedy... <laughs> od kiedy, po, od kiedy pojawił się węgorz, to po prostu, nie wiem, to czuję, jakbym tracił czas i pieniądze, nie?
Pojawił się węgorz.
<laughs> To samo powiedziała mi mama, jak się urodziłem. Traci czas i pieniądze, dlatego zostałem gangsterem.
Ej, a co to za ziomeczki tutaj są? Witam, dzień dobry
Mam strzelać?
Bo trzeba ich rozstrzelać.
panowie. Nie, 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 to są...
Ej, strzelają! Oni strzelają!
Ej, to są... To nie są nasi, to nie są nasi!
Dobra, zabiłem jednego.
Dobra, jeden dostał na łeb.
Drugiego! Daj ten, ja granata im rzucam.
Ej, nie strzelajcie w zielonych!
Nie, bo to samolot jest!
Nie strzelajcie w zielonych, nie! Nie rób! Kurwa!
Jakich zielonych?
Stary, ty napierdalasz, a to są rzeczy, które musimy przejąć. Nie rzucaj!
No nie rzucam.
Rzucasz.
Ej, umarłem! Ej, zabili mnie.
No, właśnie coś cię zabiło. No, bez kitu, właśnie coś cię zabiło.
Mam się wskrzesić, czy nie? Ty mnie zabiłeś!
No, możesz.
No Filip!
Nie! Nie zabił cię!
Pakuj, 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 pakuj.
O. Dobra, pomagam wam.
Ja p***dolę. Ale ty rozumiesz, że nam misję zaraz całą wyjebie, nie? Jak tak będziesz robił, Węgorz?
Ale no przecież gości mieliśmy zabić.
No to już nie żyją, kurwa, dawno.
A skąd mam wiedzieć, jak mnie tam nie ma? Dobra, poczekaj, bo motor mi się...
Ze mną, bo drive-by shooting będziecie robić, szybko, już.
Dobra, dobra, go, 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 go.
Mam pytanie ogólnie, Węgorz.
No.
Bo tej postaci nie robiłeś ty.
I co, to koniec pytania?
To twój siostrzeniec robił tą postać?
Brat.
Brat robił, tak?
No.
A ile twój brat ma lat?
W twoim wieku jest. Ale ta postać ma tak z cztery albo pięć lat pewnie.
Okej, a twój brat jakiś ma tego? Upodobania inne?
<laughs> Nie.
<laughs>
Ale Bartek, ty mi mówisz, a ty masz takie krótkie spodenki i jeszcze japonki do tego.
Bo wiesz, to jest moja druga postać, którą spec...
Bartek, no o styluwie, Bartuś, to tu nie rozmawiajmy, bo ja tutaj jestem, wiesz, ja tu jestem bossem.
Ale to jest moja, <laughs> to jest moja druga postać, ja ją zrobiłem dla beki, żeby tak wyglądała.
No, na pewno, Bartek ma alter ego po prostu.
A ta twoja postać wygląda, jakby była zrobiona na serio, dlatego tak pytam po prostu.
No a co w niej jest złego, stary?
Różowe włosy, panterka na spodniach.
No. No.
Dobra, panowie, jesteśmy na miejscu.
Teraz.
O, dwadzieścia pięć tysięcy!
O, dwadzieścia pięć koła. Dobra, zajebiście.
Uuu, dwadzieścia pięć.
Możesz kupić biuro za darmo.
Serio biuro za darmo?
No.
Gdzie ono jest?
Wejdź sobie w telefon, przeglądarka, pieniądze i usługi i masz Dynasty osiem Executive.
No.
Tam masz taki z dolarkiem.
Ej, dobra, widzę. A, jest bezpłatny. Zachodni Maze Bank. Nazwę to Yomao Corp.
Nie wiem, a może nazwa firmy nazwij.
Że odpalę nam te jakieś wyścigi, co?
Albo jakiś deathmatch, jakiś jeden, wiesz, jakaś strzelanina może jakaś.
Rozegraj akcję.
To ja daję zakład na siebie.
Też jakiś zakładzik walne.
Ja na nikogo nie dałem.
Dobra, panowie, zobaczymy, kto jest, kto jest najlepszy, a kto jest największym gniotem tutaj.
Aha.
Dobra, siema.
No, gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta. Węgorz już zaczyna strzelać do mnie, dzięki.
Oho. O kurde, nie miałem broni przeładowanej, nie miałem amunicji!
No mówiłem, gdzie, gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta.
Tak bywa w życiu.
No, mega węgorz, super jesteś.
No tak bywa. Trzeba było się nauczyć lepiej strzelać.
Oho.
Aha.
S.
Nic nie mówiłem. Ale tam się dzieje.
Filip dostaje na dziurkę. No i ono, z pleców, ale jesteś nobem, ja pierdo...
<laughs>
Dobra, leży.
Aha! Dobra, nie lubię tej gry.
Bo co?
Bo przegrywam.
<laughs> Co? Czemu ty byłeś tak blisko mnie?
Elo? Elo?
Aha. Aha, Barty z pleców, no tak.
A czy ty możesz się, nie wiem, wywalić na przykład wreszcie, dzięki?
No Bartek!
Aha, no i najlepiej spierdalać.
No, przyjąłem tę taktykę od ciebie.
To mocny statement akurat.
Nie wiem, one-shotuje, nie? On one-shotuje po prostu.
<laughs>
No nie, dobra, Bartek, jesteś obsrany.
Ja pierdzielę!
Czemu na... <laughs> Czemu na mnie nie postawiliście?
Obsrańcem jesteś.
Byście wygrali hajs.
Jesteś obsrańcem.
Ale co, ale co zrobiliśmy?
Czemu na mnie nie obstawiliście?
Obstawiłem.
Na tak?
Ja nie.
<laughs> No.
Ja nie. Ja na nikogo nie obstawiłem. Tragedia, tragedia.
Dobra, wyścig teraz ekipowy.
Dobra, pany, wybieramy se ten, wybieramy se motor.
No ja już mam.
Ja też mam.
No ja też już mam.
Oj, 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 panowie, dawno nie grałem wyścigów, tak szczerze.
O, widzę, że wszyscy wybrali ten sam motocykl.
Ja nigdy.
Czemu jestem pierwszy?
Czemu jestem ostatni?
Aha.
Wow, tu się spada! Ty, a wrócimy jakoś na górę, czy nie?
No tak.
O, dobra, jest.
Eee, no ten wyścig nie będzie równy.
No znowu spadłem na tym samym zakręcie!
O, kurwica!
A wystarczyło chwil... Jak się tym lata? Jak się tym lata?
<laughs>
No dobra, nie wiem, przecież to jest rozjebane, kurwa.
O, patrzcie widzowie, widzicie? Spoko, Węgorz, myślę, że dogonisz Bartka.
A czym wy latacie?
No teraz jetpackami.
I jak się tym lata?
No do dupy.
No nie gadajcie, panowie, że wy w miejscu będziecie, no.
Wsadzę sobie w dupę zaraz tego jetpacka.
Przecież ta mysz tylko i wyłącznie podnosi.
Ja już zmieniam na furę, panowie, no co wam mogę powiedzieć?
Aha.
Ja mam napis nie tędy.
Wsadem, wsadem i myszką, no opanuje się to przecież, to nie jest takie ciężkie.
No to...
Dobra, jedziemy widzowie dalej, skok tak zwany i co, samolocik teraz.
Dobra, pierdzielę te wasze wyścigi.
<laughs> Dobra, cyk, pięknie.
Nie, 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 proszę.
Teraz rozpędzik są tak zwany. Węgorz, nie poddawaj się, jeszcze dogonisz Bartka.
Nie, ja się poddałem już. Serio.
<laughs> Jeszcze dogonisz Bartka.
Nie gadaj, że znowu to gówno. No ty chyba jesteś jakiś niepoważny w tym momencie, nie?
Jak widzicie, widzowie, wszyscy tutaj robią mi pod górkę. Byle sobie zrobić dobrze.
O, okrążenie drugie.
No, kurwa, teraz drugi raz z tym thrusterem, no ja się chyba zesram.
<laughs> Fajnie ci się lata, Węgorz.
Nie.
O kur...
<laughs> A tobie?
No mi też nie, no ja nie lubię tym latać.
To jest takie gówno, tak szczerze, ten jetpack. Już lepszy w G T A San Andreas był.
Za... No nie, jak, jak się lata samolotem?
No, myszką. Trzymasz lewy i ruszasz góra-dół.
Uh, nie, ej, nienawidzę gier z, y, z samolotami, przysięgam.
<laughs>
Dla mnie to jest w każdej grze, grze najgorsze.
O, patrzcie, patrz. <laughs> Powiem wam, że tak dawno nie grałem te tryby, że ja normalnie tą grę na nowo odkrywam, mam wrażenie, nie?
Ło, jaki clean!
Kto tu leci w drugą stronę?
Stunt.
Kur...
Czemu ty lecisz w drugą stronę?
Wracam już! O.
Nie, no nienawidzę latania! Jakim trzeba być powalonym człowiekiem, żeby wymyślić do dupy jetpacka i do dupy samolot.
Dla węgorza najlepiej to jakby można było tu piłkę kopnąć, nie?
No albo głowę Bartka.
Ej, za co?
No w G T A! No dlaczego on mi leci automatycznie na ścianę?
No bo... Bo ty zamiast poczekać na nas, żeby to była równa rywalizacja, to po prostu se pojechałeś.
Ty jesteś chory psychicznie, nie?
<laughs> Na, na nas wszystkich miałeś poczekać.
Dobra. No. Dobrze, że nie wydałem tysiąca dolarów na obstawienie na ciebie, Bartek, bo byłbym stratny tysiąc dolarów.
Dobra, mam furę. Uh!
Spokojnie, ale zaraz znowu jetpack.
No na pewno. Jak będzie jetpack jeszcze raz, to...
<laughs> On nie wie. <laughs> On nie wie.
Jeżeli będzie jetpack, to przysięgam, że automatycznie...
Węgorz, nie!
Końc...
Nie wytrzymam, nie!
No co jest z tą grą nie tak?
Stary, bo to musisz rozpęd wziąć.
Teraz <laughs> jest git?
No, powiedzmy.
No. No nie! <laughs>
Ja pierdzielę, dobra.
Katastrofa.
Aaaa, nienawidzę.
O kurde, trzydzieści koła!
Wow.
dwadzieścia koła.
Trzy i pół tysiąca.
Ej, ej.
Trzy.
Poleciałem ponownie na deathmatche, trzeba sobie aimika poprawić. Wziąłem się za wyścigi, padło na Formułę jeden, koła mi dupły, ale generalnie drugie miejsce i sianko wpadło. Na drifcie trochę mniej, bo nie umiem driftować i zająłem czwarte <laughs> miejsce, ale okazało się, że umiem przejmować zasoby grając solo. W sumie nie wiem do tej pory, co jest w tych paczkach, ale to nie jest istotne. Ważne, że dowoziłem je do mojej pralni kasy. Potem znowu to samo zadanie, tylko że musiałem w barze nawalić jakiś typa. Na początku fajnie z pięści sobie walczyliśmy, a później zaczęli bić mnie butelkami, więc już to nie było takie fajne. I gdy drugi raz doniosłem towar do mojej pralni, natknąłem się na złodzieja pobliskiego sklepu przy naszej bazie. Zabrałem mu to, co ukradł i dostałem kolejne dwadzieścia tysięcy dolarów. Mój apartamentowiec jest coraz bliżej. Czasami warto być dobrym Samarytaninem. Czasami. W G T A oczywiście, tak normalnie w prawdziwym życiu widzowie to bądźcie. <laughs> Potem wlazłem na dach. Wyczyściłem go całkowicie z niepotrzebnych śmieci i odpadów i zacząłem kuć piłą kontener, żeby odnaleźć oprę... A, ee, to nie ten. Oprę... A, to, to też nie ten. Opresora. No, wreszcie jest. Potem wziąłem go na sznur helikopterem i koniec historii możecie sobie sami dopowiedzieć. Wiecie, jak latam helikopterem? No, generalnie misja nieudana. Finalnie ukradłem znowu zasoby, żeby dopełnić paseczek naszej pralni, by pasywnie generowała się nam kasa. Dobra, panowie, minęło pięć godzin i chcę wam się pochwalić paroma rzeczami. Witam.
Dawaj no, witam, witam.
Witam, pokaż, pokaż.
Dobra, słuchajcie, powiem wam tak, po pierwsze mamy zarobione już dwieście tysięcy dolarów. Robiłem bardzo dużo misji, bardzo dużo fajnych rzeczy.
O!
Odebrałem za darmo biuro i Bartek, czy mógłbyś pokierować do tego biura za darmo, co żeśmy odebrali?
Jak najbardziej pokieruję tutaj dla szefa.
Witamy w Yomao Corp. Tutaj jest nasza asystentka, widzowie, taka o, normalnie se gada.
Normalnie.
Fajna, fajna.
Fajna, fajna ten, ci***a.
Fajna dziunia. <laughs>
Cizia. <laughs>
Agata Świata pewnie.
I normalnie, widzowie, patrzcie, biuro, flacha stoi na, na sto o kur...
Oj, przepraszam, <laughs> przepraszam.
Flacha, flacha stoi na tym. Normalnie długopisy wbite w deskę do krojenia. Fajnie jest tutaj. Jakby patrząc na to, że za darmo dostaliśmy, to jest mega dobre. Ale widzowie, ja wiem, ja w ogóle e, tutaj po powiem jeden, jeden statement oficjalny. Ja wiem, widzowie, że do tego, żeby dostać takie rzeczy, Za darmo, potrzebny jest pakiet jakiegoś tam bandziora za chyba właśnie, właśnie nie wiem za co on jest, więc piszcie w komentarzu, bo ja naprawdę nie mam pojęcia skąd to mam, ale tak czy siak widzowie, dostaliśmy te rzeczy za darmo, a auta, które wam zaraz pokażę, są i z tego pakietu, i są tak ogólnie za darmo, więc możecie je po prostu wziąć tak o i normalnie odebrać. Witam panowie serdecznie, tutaj sobie wjechaliśmy windą, widzę, solidnie,
Witam.
Witam, witam.
pięknie, cudownie. No i cóż mogę wam pokazać panowie, zapraszam, zapraszam. Tutaj mamy nasz biurowiec, jak widzicie. Ej, fajny w sumie jest, taki kurde, myślę, że taki, nie no, szczerze, jakbym miał taki w prawdziwym życiu, jakby to było biuro <laughs> dla montażystów cary, to fajnie by było.
Taki trochę bieda, trochę git.
Nie, nie powiem.
Ej, ale mam ciekawostkę dla ciebie.
Ja sobie tutaj skosztuję.
No.
Patrz, jak patrzysz się w tą stronę na tą mapę, nie? To to wygląda jak mapa z G T A San Andreas. Tu brakuje tylko Las Venturas, a w tym miejscu y, San Fierro.
Ej, no trochę, ej, coś w tym jest, kurde, no coś.
Bo to, bo to jest jak mapa, to jest, wiesz, San Andreas jakby.
No, że tam było tak, że tak, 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 no i tutaj w lewo się leciało, bez kitu. Tu jest mój garaż, więc widzowie, no generalnie będziemy musieli szybki skok zrobić, tak zwany.
A czemu ty na dach wyszedłeś?
No nie wiem, dla beki stary, żeby se tak na przykład skoczyć. Dobra pany, powiem tak, aut mam bardzo dużo nowych, no nie będę tutaj, nie będę, nie będę mówił, kurde, ile kosztowały, nie?
Cuba K. No już mówiłeś dwadzieścia, nie?
Bo nie ma się czym chwalić, ale, ale panowie, powiem tak, jeszcze za darmo, wiecie co dorwałem?
No zero, no to już, wiesz, dobrze, że za darmo.
Z Warstocka <laughs> dorwałem Monster Trucka za darmo.
No to całkiem, całkiem opłacalne, myślę.
O, mega stary jesteś, mega jesteś stary, ale wyprostowałem tutaj mój kurs, że tak powiem, moim cudownym autem. Ej, w ogóle to jest tak zajebiste. No mega.
Oj, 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 oj.
Oho. Oho, dzięki.
E, co mi się stało?
A co ty robisz?
O,
Stary, a możesz, możesz wsiąść na przykład do auta?
A. A możesz wsiąść?
mogę, mogę, mogę. Wysadziło mnie coś.
<laughs>
<laughs>
Pomylił przyciski.
Zosta- z- zostałem wyproszony.
No ta, bez kitu. Powiedziałem tak, niech pan wysiądzie. Norek, ale ty jesteś, ty jesteś tak rozjebany, nie?
O kurwa. <laughs> Ale ty, jaki trik w ogóle.
Chłopcy ma na lotnisku garaż.
Właśnie nie wiem dlaczego mam tutaj akurat, ale spoko, nie?
No, spoko.
Dobra, i tutaj zajeżdżamy tak o, normalnie robię tak, cyk.
A poczekasz na mnie, żebym mógł wejść z tobą? Dzięki.
Nie, nie, pozdro.
O.
Aha, no to będę strzelał ci w kółka samochodów, jak tylko wyjedziesz, pozdro.
A, no to dzięki. Uhuhu!
O kurde,
No
No
panie.
pokaż, proszę, no daj, no mogę tu wejść.
powiem. No dobra, Bartek, to czekaj, to wyjadę jakąś furą fajną.
Dzwonię do garażu, dzwonię do garażu, otwórz.
To jakieś Louis V chyba.
Czekaj, stary.
Otwórz. Dzwonię do garażu.
Dobra, czekaj. Ktoś dzwoni do twojego garażu. Dobra, Bartek, no jesteś. A Kubuś wyszedł.
Mnie też puśćcie.
What?
No, przypadkowo.
No.
Ej, ty, skąd ty masz tą furę? Przecież ona była za dwa miliony kiedyś.
No stary, normalnie za darmo. Stary, wszystkie rzeczy tutaj za darmożkę.
Dobra, jak ja odpalam teraz telefon.
Za darmożkę, stary, za darmożkę.
Odpalam telefon, stary, odpalam telefon.
Więc ja uważam piątą godzinę naszą za mega udaną. Zobacz, stary, to.
Pokaż. To jest, co to jest? Lambo?
No stary, to jest Lambo za darmo. Nie wiem, inflacja w tej grze jest niesamowita. Dawaj, dawaj Bartek, ścigamy się. Dobra, ja, ja robię próbę tej fury.
A w sumie dobra, idę w, z tobą zrobić. Później sobie wezmę to.
Dobra, czekaj, tu jest skocznia. Gdzie jest skocznia?
Tu masz skocznię, w tym miejscu.
Ale to, ale to auto jest, ale to auto jest skrętne, zajebiście.
O, no.
Tu.
Dobra, dawaj Bartek, lecisz pierwszy.
<laughs> Ale zaraz kółko dostanę, no przysięgam.
Nie, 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 no nie dostaniesz. Dobra, uwaga.
Nie wysiadać.
<laughs> Nie, lepiej nie.
<laughs> Dobra, to...
O kurde!
Nieudany skok kaskaderski.
Nieudany skok. O, no i normalnie stary custom.
O! Odpadła normalnie, ty!
To auto, to, to auto to nam wcięło trochę, nie?
Przepraszam, ja już jadę z tobą.
Coś z tyłu.
Taki Batmobil teraz mamy trochę.
No, trochę ta, bez kitu. Ty, a tu przejadę normalnie? Nie, bo to jest słupek. Ale szczerze, to auto jest tak się kręte, nie?
Przejściem dla... Kręta to jest droga, <laughs> tak szczerze. Tym skrótem, co żeś wybrał.
O kurde! Oj, oj, oj.
No.
Oj, oj, oj.
A co, żeś wyskok zrobił jakiś?
Tak, oj.
Dobra, tutaj wjeżdżamy.
Patrz, jaki ja zrobiłem.
Oj. <laughs> Mega się chłopaki bawimy, nie? Stunt challenge. No ale panowie, słuchajcie, powiem wam tak. Moje największe osiągnięcie dnia dzisiejszego. Fajne, co?
Mocne, no.
Czekaj, czekaj, daj reakcję zrobić.
Gdzie jesteś, gdzie jesteś, Bartek? Chodź, ja ci dam reakcję.
No mi się... Mi się samochód rozwalił, dopiero jadę do cyby.
Nie ma problemu.
Co to jest?
Oj, oj.
Dobra, ty jesteś niepoważny.
Barty.
<laughs> Oj, oj, Bartuś.
Jadę stąd.
Oj.
Jadę stąd. Zostaw mnie.
Na barana, na barana nas.
Zostaw mnie.
No oj, Bartuś.
Ze starym na plecach.
Oj, Bartuś, to chyba, <laughs> chyba koniec.
<laughs> Nie, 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 zostaw.
Koniec, ko, koniec wjeżdżania, co?
Zostaw, pa, ale cię zrobiłem teraz.
Oj, o, o nie!
No i zobacz.
Nie, nie, nie.
Przebiję ci oponkę, stary.
Tak?
Aha, tego się nie da przebić. Aha.
Aha.
Oj, zaraz za...
Aha. No.
Po, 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 pojedynek mamy.
O ku...
No i dobra, i zobaczymy, kto będzie teraz lepszym zawodnikiem. Patrz, co ci robię. Elo, elo, elo. Elo, co tam?
Ej, on strzela do nas.
O kur...
Oj, oj, przy, przy, przypadkowo.
O kur...
<laughs>
Ja nie mogłem tego rozbić, a ty żeś to rozbił na strzała tako.
O, no i koniec.
No, na stojąco można sobie zaparkować.
No i dobra, widzowie, no słuchajcie, tak się kończy nasza, nasze pięć godzin grania w G T A Online na nowej postaci. Ogólnie powiem tak, kasę robi się bardzo wolno, bardzo ciężko i szczerze wam powiem, że naprawdę współczuję nam w prowadzeniu tej serii, bo naprawdę zdobycie miliona kasy to jest coś naprawdę turbo ciężkiego.
Zrobi się napadzik, będzie dobrze.
Będzie dobrze. Subskrybujcie, widzowie, i tu inne odcinki, a ja idę spać. Pa, pa.